Siemanko, witam was w kolejnym odcinku i... Nie wiem, czy widzicie, co dzisiaj robię. Gram w Clash. Dawno nie było, naprawdę dawno, oj, za głośno. Dawno nie było zwykłego gameplayu, więc kurwa, pogramy teraz trochę. Wbiłem w końcu tego Ultimate Championa, bo zwlekałem z tym. Zwlekałem z tym cały w sumie październik, bo no nie chciało mi się grać rankedów po poprzednim sezonie. I w ogóle. Ale no już, już wróciłem na dobre tory. Znowu napierdalam. Wiem, że się sezon zaraz kończy. Co jest kurwa, jak on się połączył? Jezus Maria. Sezon się zaraz kończy, ale spróbujemy jeszcze trochę wbić. Wiadomo, że tam jakimś mega dobrym graczem nie jestem. Ale jakieś dobre miejsce w Polsce wypadałoby być, co nie? Jako naczelny reprezentant Clash Royale Polski. Tak, w chuj. No, więc dzisiaj trochę odpoczywamy od tych wszystkich, wiecie, filozoficzno... Kurwa, to krzesło mi strzela, ja pierdolę. Od tych wszystkich, wiecie, filozoficzno-teoretycznych tematów, lorowych i tak dalej. Dzisiaj będzie, kurwa, czysty, chamski gameplay. Więc szykujcie się na ostrą jazdę. Nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek. Znaczy, <laughs> wy już wiecie, ale ja nie wiem, po prostu, póki mi psycha nie siądzie, to mogę grać, co nie? Albo póki mi się nie skończy pamięć w telefonie. Kurwa, nie wiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, udało się skajtować Mega Knighta. Kurwa, co ten jebany Dart Goblin robi? Dawaj mi te batsy. Pięknie. I chuj mi to dało, ja pierdzielę. Już mi psycha siada powoli, co nie? Kurwa, znowu nie grałem i nie gadałem przez dłuższy... Co to kurwa było? Jak on... Jak on załatwił tego Goblin Ganga? Nie wytrzymam, no. To jeszcze jest kurwa niemożliwe. Dobra, muszę grać w takiej pozycji, bo to krzesło tak skrzypi, że nie będziecie nic kurwa słyszeć. Mm. Ja pierdolę. Chyba przegrałem. Jest! Kurwa nie! Nie wytrzymam. Ja pierdolę. To jest jakaś hamowa, co nie? Teraz spuści Mega Knighta. A nie. Evo Ghost. Ale że ja to przegram, kurwa, o dwieście H P? Nie no, proszę was. Skajtujemy Mega Knighta.
Dobra, kurwa, jest nadzieja? Jest, kurwa, nadzieja. Czy nie ma nadziei? Nie, kurwa. O. Meltdown, co nie? Myślałem, że coś jebło na dworze, ale to chyba po prostu echo mojego uderzenia o siebie samego. Ja pierdolę, nie wytrzymam. Good luck. Dobra, teraz wiecie co? Full tryhard. W dupie mam to, że krzesło będzie skrzypieć, kurwa. Co ja w ogóle zagrałem? Nie wiem. siedem eleven, kurwa. six seven, a nie siedem eleven. Co on gra? Czy ja gram na Graveyarda? Coś czuję, że gramy na Graveyarda. Tak na... Albo w sumie chyba Miner. Nie, to raczej nie Graveyard. To będzie raczej ten spocony deck z Mighty Minerem i Minerem. Ewentualnie Balon? Nie wiem. Baby Dragon powinien zaraz dołączyć do tej ekipy. No, pytanie. Czy może jednak... No, dobra, Goblin Hut. Kurwa. Nie mogę. Kurwa, myślałem, że gościu zrobi masterplaya, ale nie zrobił. I zjebałem niepotrzebnie Valkyrię. Ale dobra. Ten atak jeszcze mu zagrozi. Czy mu nie zagrozi? Nie zagrozi. No dobra. Co zrobimy? Ja pierdolę. Nie, to jest mój koniec, kurwa. To jest mój jebany koniec. Nie, zmarnowałem loga chyba. Teraz mi postawi Wall Breakersy, no. To jest mój jebany koniec. Nawet nie będę się przed tym bronił, co nie? Dobra. Teraz niech zmarnuje mi Goblin Huta. No, ale nie jest taki głupi. Skurwiel nie jest taki głupi. On nie wie, że ja mam asa w rękawie. O nazwie, kurwa, Evo Valkyria. Nie no, on jest, kurwa, dobrym graczem. Ja pierdolę. Dobra, dawaj mi te Wallbreakersy swoje, zasrańcu. Czy na lewo dasz? Kurwa, cwaniak jebany. Nie no, <laughs> już myślałem, że to się połączy. Ej, kurwa.
Dobra, tu musimy się kurwa skupić. Chciałbym tą princess utrzymać przy życiu jeszcze. Dobra. Dobra. Nie, to jest kurwa koniec. Ja pierdolę, nienawidzę tej gry. Uwierzcie mi, że kurwa nie gram tak źle, jak nie nagrywam, co nie? Ja pierdolę. Dobra. Jak teraz nie wygram, to kurwa kończę ten odcinek, co nie? Teraz zagram najlepiej, jak tylko potrafię. Zaczniemy mu od Speed Goblin Ganga. Zagramy teraz... Nie wiem, kurwa, wzorowy logbait. No nie, gramy na Royal Gianta. Pewnie z Evo Ghostem. Ech. Co, muszkieterka, kurwa? To nie będzie Royal Ghost, ani Royal Giant. To będzie coś innego. Ale co, kurwa, jakiś monstrum. Giant? Ja pierdzielę, przeciwko czemu ja gram? Ciekawe, czy mam Monka w tym deku. Dobra, wiecie co? Skajtujemy jeszcze to. Dobra. Kurwa, nie no, jaki timing, ja pierdolę. Przecież to jest jakiś kurwa żart. To jest jakiś jebany żart. Dobra, przynajmniej pozbyliśmy się tych jego toksycznych kart. Proszę, proszę, proszę. Princess, pomóż. Nie no, kurwa, Princess stwierdziła się olać mini pekę. Na szczęście mini peka nic nie zrobiła. Jeżeli postawi coś po lewo, żeby zabić moją princeskę, to ja wtedy postawię po prawo drugą. No dawaj. Dobra. Stawiam tak czy siak, jak nic kurwa nie robi. Nie załatwi dwóch naraz. No właśnie. Dobra, Valkyrię musimy zatrzymać na jego push z Evo Witchką. Jeżeli ma Evo Witchkę, bo nie pamiętam. Dobra, i na lewo spuszczamy mu Skeleton Barrela. No i nie ma chuja się obroni. Albo może jednak. Prawie się nie obronił, dobra. Leci ten push śmierci, kurwa.
Ja pierdolę, ja się nie obronię, co nie? Przegrałem grę. O ile się nie mylę. Albo się kurwa mylę. Nie przegrałem. Eee, dobra, jesteśmy według mnie w mega dobrej pozycji, żeby to wygrać. Kurwa, princes głupia jesteś. Dobra, wygrałem. Było blisko, ale się udało. To gramy dalej, co nie? Jak się kurwa udało wygrać jeszcze z Niemcem. Renburger, to zajebiście. Nawet na kamerze mi dobrze kurwa nie dropi z tych skrzynek. O Jezus Maria. W ogóle dajcie znać, czy byście chcieli więcej gameplayów. Bo mówię szczerze, ym, trochę się, że tak powiem, po prostu wypaliłem z grania. Bo zawsze tak mam, że po graniu na maksa na koniec sezonu w chuj mi się nie chce grać na początek kolejnego rankedów. No i dajcie znać, czy chcecie po prostu więcej zwykłego gameplayu poza tymi filmami, co już są wrzucane. No bo również y, mogę i lubię to nagrywać, co nie? Tylko pewnie wy macie tak przepalone już styki mózgowe, że nie dacie rady się skupić, żeby to obejrzeć. Ale może się mylę, co nie? Na pewno jest część z was, która jeszcze ma mózg, żeby to obejrzeć. Dobra, Princess przeżyła pięknie. I zrobimy teraz taki kurwa... Nie! Ja pierdolę. Chciałem być kurwa mistrzem, co nie? Fred chciałby dymać kurwa go, a ja wydymałem Freda, na odwrót, nie, nieważne. Wiecie o co chodzi, co nie? Ale dobra, ziomek jest chujowym bejterem. A ja jestem kurwa dobry. Obydwa się połączą. A to musicie dać lajka. Lechita Man. Pytanie, czy to jest kurwa Hiszpan, który sobie uz-, ułożył taką nazwę? Czy to jest Polak, który jest wielkim Lechitą, wierzy w wielką Lechię? Tego nie wiem, co nie? Ale wiem, że spuszczę mu loga na tego sranego Goblin Barrela. Kurwa, Goblin... Dart Goblina. Za dużo tych goblinów jest w tej grze, co nie? Dobra, on nie ma w ogóle Goblin Barrela, o ile się nie mylę. Dobra. A ten Dart Goblin powinien zginąć. Jak on kurwa wbił się do Ultimate Championa, jak on nie umie grać? <laughs> Jeszcze tak pierdolę, pewnie z nim przegram, co nie? Ale dobra.
Nie no kurwa, żarty sobie robicie. Ja pierdolę, nie wytrzymam z tą grą, kurwa. To jest kurwa dramat. Dobra, Evo Valkyria mnie uratuje w tej sytuacji. Aczkolwiek przyjmę niepotrzebnie damage'a w chuj. Dobra, ziomek, jesteś kurwa skończony. Trzeba zajebać tego śmiecia jak najszybciej. Jezu, robi się kurwa gorąco. Przegrałem chyba. Ja pierdolę. Jaka hamowa, kurwa. Wziął mnie na ewolucję, co nie? Nie, no nie, no oszaleję. To jest moja kurwa ostatnia nadzieja. Kurwa, jebany szmaciarz. Nie, to była najbardziej satysfakcjonująca wygrana, kurwa, w tej grze. Chciał mnie rozjebać O P ewolucją, a ja go rozjebałem inną, kurwa. Piękne. Ach, to jest właśnie piękno Clasha, co nie? A mi się fryzura rozjebała. Jeżeli w ogóle mogę powiedzieć, że jakąkolwiek mam. Oprócz tego, że mam włosy jak debil. Dobra, kolejny widzę bejciarz. W tym sezonie widzę, że bait wraca do łask znowu. Nie wiem, czy mi się to podoba, bo ja, <laughs> ja, ja lubię grać baitem, ale nie lubię, jak gram przeciwko baitowi. Kurwa, jeszcze Vinesy. Kto gra Vinesami jeszcze? Ja pierdzielę. Tak, wiem, że dużo graczy Vinesami gra, ale wiecie, no. Nie spodziewałem się. Bomb Tower? Nie no, spoko, co nie? Pytanie, co teraz zrobi na moją beczkę? No, to zrobi, okej. No. Kurwa, przestaniesz spamić? Szmato. Nie, no. Dobra, za tego faila, kurwa, to powinienem dostać w pierdol, co nie? Za to, co ja zrobiłem przy tym moście, kurwa, z tym ghostem, to jest, to jest dosłownie żenada. To była najgorsza zagrywka tego roku. Ja pierdolę, aż mi wstyd, co nie? Mm. Dobra, suko, co ty na to? No i chuj. Udało mu się obronić.
Dobra, chyba oficjalnie przegrałem. To mi się wydaje. Albo prawie przegrałem. Nie wiem. Ja pierdolę, dobra, przegrałem. No nie obronię się przed tą Skeleton Barrelą ewolucją. To jest niemożliwe. Ale możliwe jest, żebym spuścił na niego, kurwa, push stulecia z opóźnieniem. Z opóźnionym Evo Skeleton Barrelem. I nie wiadomo, czy ziomek się przed tym po prostu obroni. No niestety się obronił. Ale nie idealnie. Więc kiedy już myślisz, że połączysz się, kurwa, z wieżą, a on ci spuszcza wańsy na głowę, co nie? No niestety taka jest ta gra. Znaczy ja jeszcze wierzę, że jest jakaś kurwa nadzieja, ale... Nie, no dobra, nie ma nadziei. Ziomek mnie rozjebał koncertową. No, breakersy pójdą w lewo, no. Dobra. No Niemiec mnie rozjebał, albo azjatycki Niemiec. Nie wiem. Dobra, gram jeszcze jedną, co nie? Gram jeszcze jedną, muszę wygrać ostatnią grę chociaż. K dwa. Ma Furnace'a na banerze. Oby kurwa nie grał Furnace'em, bo, bo nie mam <laughs> ochoty grać przeciwko Furnace'owi. Ta karta nie jest już tak wkurwiająca w zeszłym sezonie, ale i tak uważam, że jest toksyczna. Dobra, ładny damage na prawej wieży. Graveyard albo Giant, taka jest moja teoria. Albo Golem. Kurwa, jak to będzie Golem, to się zajebie, co nie? No ale nie ratujemy tej princeski, w dupie to mam. Jak mi teraz postawi golema na moście, to się zabije. No, Giant, kurwa. Sam nie wiem, co gorsze. Kurwa, błagam, zajebcie tą szmatę. Dobra, przegrałem, co nie? Kurwa, nie wytrzymam. Jaka szmata, kurwa, nieludzka. Chociaż jesteśmy prawie na równi w damage'u. Chciałbym obronić tą Walkirię. Kurwa, nie obronię, on ma Evo Witchkę. Jezus Maria. Nie obronię ani Walkirii, ani Princeski. Za to dostanę wpierdol na prawej wieży. Jeżeli zesplaszuje mi na darmo... Dobra, nie zesplaszował. Dobra, potencjalnie jestem w stanie mu zniszczyć wieżę tym pushem. Bowler?
Dobra, te strzały były bez sensu. Zastanawiam się, co ja mogę zrobić z tym bowlerem. Chyba to będzie najlepszy sposób. Mamy jeszcze kontratak. Dobra. No dawaj, zrób coś z tym, kurwo. Pięknie. Teraz postawi Gianta z tyłu. Dobra. Idzie nam zajebiście. Zatrzymuję sobie tą Evo Skeleton Barelkę na jego kontratak, bo mój plan wygląda tak, że ja bym kurwa chciał spuścić na lewą stronę tą Evo Skeleton Barelę w chwili, gdy on zrobi mega push po prawej, czyli teraz. Ale ziomek ma przejebane. Ale ma kurwa przejebane. Dobra. Kurwa, co ja za place'a odjebałem. Jestem z tego mega dumny. <laughs> Jeszcze kurwa mu zajebałem te miniony. Nawet kontrataku już nie zrobi. Graveyard Giant Bowler, kurwa. <laughs> Nawet mi kurwa wieży nie wbił. Ja pierdzielę. Dobra. Chyba mi starczy. Albo kurwa w sumie. Dobra, zagram jeszcze jedną, żeby wbić chociaż tysiąc siedemset pucharków. Będzie ładnie wyglądało na miniaturce, jeżeli to tam w ogóle wrzucę. Gramy, tym razem z Turasem. Dobra, jak z Turkiem przegram, to kurwa zamykam kanał. Dobra, czyli to będzie raczej Royal Giant. No kurwa, no nie wierzę, że kolejny ziomek gra Fishermana bez Royal Gianta. No dawaj tą swoją pozonkę. Fireball? Co on kurwa gra? Co to jest? Dobra. Pytanie teraz, czy ma jeszcze jakiegoś spela? Wątpię, co nie? Kurwa, nie. Albo dobra, w sumie timing chyba dobry. Już nie. Pięknie. Dobra, zrobimy to w taki sposób. Powinienem się przed tym obronić. Pięknie. Uff, to będzie Giant według mnie znowu. Nie, mam takie przeczucie, co nie? Ziomek jest chujowo z eliksirem w tej chwili. Nie obroni się przed tym według mnie.
Dobrze. Jak najbardziej na plus. Odpowiemy znowu atakiem. I... No dobrze, dobrze, dobrze. Niech sobie używa tego swojego główienka. A ja będę gotowy znowu na jego kontratak. Mam Evo Valkyrie, więc czuję się mega pewnie. No właśnie, kurwa, jest i Royal Giant. Co prawda nie będzie to mega czysta obrona, ale jeszcze ma, kurwa, do obrony obrzydliwy kontratak, który spowoduje stracie wieży. Uff. Dobra. Dart Goblinie, strzelaj do kurwa wiedźmy, szmaciarzu jebany. Muszę ją zabić. Dobra, udało się. Kurwa, robi się gorąco po lewej stronie. Ale dobra. Sądzę, że mam to raczej. Jeżeli tego nie spierdolę, to wygrałem. Więc no. Ach, szkoda, że ta łyczka kurwa nie zginęła. Ale dobra. Mam Valkyrię. To mnie uratuje chyba. Pięknie. Kurwa, czyli z tych całych dwudziestu ponad minut grania jeszcze wyszedłem na plus z pucharkami, co nie? Kurwa, może nie jestem taki chujowy. Może? Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze. tysiąc siedemset czternaście, leaderboardsy, lokal. Gdzie ja jestem teraz w tej jebanej Polsce? Sorry, w kochanej Polsce. Już za dużo przekleństw, więc... Więc się przejęzyczam. Nie ma... O, o, o. trzysta pięćdziesiąty czwarty. Dobra. Muszę zrobić screena. Eee, dobra. Dziękuję wam serdecznie za oglądane. Dajcie znać, jak wam się odcinek podobał. Czy chcecie więcej takich gameplay w ogóle i co. Siemano. Yo.